W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku samobójstwo popełniło dziewiętnaście nieletnich osób, a zabić próbowało się dwieście siedemdziesiąt jeden. czterdzieści cztery procent nastolatków ma objawy depresji, a szesnaście procent okalecza się. I wczoraj mogliśmy zobaczyć, co o tym myśli rząd. Wtedy, kiedy ministrowie, wtedy, kiedy posłowie klaskali podczas wystąpienia posłanki Dziemianowicz-Bąk, która przypomniała haniebne słowa i przypomniała sytuację przemocy, które są stosowane wobec młodych osób L G B T plus. I jeszcze kilka faktów, panie rzeczniku, bo około pięćdziesiąt procent uczennic i uczniów nie ma dostępu do psychologa w szkole. Młodzi ludzie, uczniowie, uczennice sami się zorganizowali i zbierali podpisy pod obywatelskim projektem ustawy w tej sprawie. I pani marszałek Elżbieta Witek podczas ogłaszania programu Polski Ład powiedziała, że w czasie roku szkolnego zapewnimy pomoc psychologiczną każdemu uczniowi w każdej szkole. Panie rzeczniku, czy zamierza pan włączyć się w te działania? Obserwować je, brać czynny udział? Czy ma pan jakiś plan? Nie mam wątpliwości, że w każdej szkole powinien być psycholog.
Dziękuję bardzo pani. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Szczególnie biorąc pod uwagę przytoczoną przeze mnie liczbę ofiar tego systemu.
Dziękuję bardzo.
Systemu, który młodych ludzi nie chroni.
Dziękuję bardzo. I